12 czerwca cały świat sportowy nagle zamarł w momencie, kiedy Christian Eriksen osunął się na murawę, nie wstawał przez kilkanaście minut i rozpoczęła się u niego resuscytacja. Jak to się dzieje, że topowy atleta, który uprawia sport przez całe życie, nagle ma problem z sercem? Przecież sport to zdrowie, uprawianie sportu zmniejsza ryzyko zakrzepowo-zatorowe, chorób wieńcowych, czyli chorób serca. Podczas kiedy na Wikipedii jest cała lista piłkarzy, którzy zasłabli w czasie meczu i zmarli właśnie z powodów najczęściej choroby serca. A każdy spośród tych piłkarzy czy sportowców był młodym, wysportowanym człowiekiem. O tym, że Christian Eriksen został już uratowany, można było domyślać się na podstawie pierwszych zdjęć jeszcze z boiska, dlatego że resuscytacja została przerwana, a on podnosił głowę. Najbardziej niepokojącym faktem było właśnie to, że rozpoczęta została u niego resuscytacja, czyli uciski na klatkę piersiową, co oznacza, że doszło u niego do nagłego zatrzymania krążenia, czyli jego serce przestało bić w sposób efektywny, przestało pompować krew do reszty ciała. Ten specyficzny algorytm, który mamy w resuscytacji krążeniowo-oddechowej, nazywa się ABC. Oznacza on, że w pierwszej kolejności udrażniamy drogi oddechowe, następnie sprawdzamy oddech, przykładając ucho do ust pacjenta, obserwując klatkę piersiową, patrząc, czy się porusza, a następnie sprawdzamy puls na kończynach górnych oraz na tętnicach szyjnych. Jest to dokładnie to, co powinniśmy wykonać u każdej spotkanej osoby, którą widzimy, że leży na ziemi, nie mamy z nią kontaktu, nie reaguje na bodźce. Jeżeli nie ma oddechu albo pulsu, to pierwsze, co powinniśmy zrobić, to krzyczeć o pomoc. Chcemy, żeby było z nami więcej osób, z których przynajmniej jedna osoba zadzwoni na pogotowie. Następnie sami przechodzimy do resuscytacji, czyli uciskamy klatkę piersiową. Nagłe zatrzymanie krążenia jest to taki stan, w którym serce przestaje efektywnie bić, co jest najczęściej wynikiem arytmii lub nieprawidłowej czynności elektrycznej serca. Na razie jest zbyt wcześnie, żeby spekulować, co było przyczyną NZK u Christiana Eriksena, ale istotą tych chorób jest zawsze zatrzymanie krążenia, skoro podjęto decyzję o resuscytacji. Sensem resuscytacji jest sprawienie, by serce zaczęło się zaciskać w sposób efektywny oraz rozkurczać, pozwalając krew na napływ z powrotem. W czasie resuscytacji bardzo istotne jest uzyskanie szybkiego dostępu do EAD, czyli automatycznego zewnętrznego defibrylatora, którego zadaniem jest zaaplikowanie energii elektrycznej po to, by zresetować układ przewodzący serca i pozwolić sercu na powrót do normalnego rytmu. I widzimy to na zdjęciu. Ten sprzęt, który tutaj mamy, to jest kardiomonitor, którego zadaniem jest monitorowanie wybranych funkcji życiowych, takich jak właśnie czynność serca, częstość oddechów, saturacja oraz defibrylator, którego zadaniem jest zaaplikowanie energii elektrycznej, jeżeli jest to konieczne. W mediach dokonuje się analizy tego, co się stało. Sprawdza się, czy pacjent miał bezpośredni uraz, jaki był mechanizm upadku. W momencie, kiedy przestaje ci bić serce, krew przestaje się dostawać do mózgu i objawy, które czujesz, wynikają właśnie z tego. Zaczynasz czuć ból głowy, niepokój, ból w klatce piersiowej, pewne spętanie. Powoli zaczynasz czuć się na tyle osłabiony, że musisz położyć się na ziemi.
I to właśnie widzimy, obserwując Christiana Eriksena. Upada na ziemię, prawdopodobnie traci świadomość przez brak dopływu tlenu do mózgu. Ostatecznie, kiedy leczysz daną chorobę, istotne jest to, czy pacjent dostał wcześniej jakiegoś urazu głowy, czy wcześniej czuł jakieś objawy, czy miał jakiekolwiek takie dolegliwości w rodzinie. Jednak z punktu widzenia opieki doraźnej to jest nieistotne. Na to wszystko przyjdzie czas w czasie diagnostyki w szpitalu, natomiast na początku najważniejsze jest utrzymanie krążenia i to właśnie wykonywał zespół medyczny na boisku. Nagłe zatrzymanie krążenia u młodych sportowców, to znaczy do 35 roku życia, jest rzadkie, ale zdarza się. To znaczy według literatury zdarza się od 1 do kilku przypadków na 100 tysięcy w skali roku. Przyczyn jest dużo, ale są dwie główne, dziedziczne, które występują najczęściej. Pierwszą jest przerost mięśnia sercowego, czyli hipertrofia jego głównej części, to znaczy lewej komory, która właśnie pompuje krew na obwód. Drugim stanem chorobowym, również dziedzicznym, są anomalie budowy tętnic wieńcowych, czyli tych, które doprowadzają tlen, krew do mięśnia sercowego. Normalnie układ naczyń wieńcowych ma bardzo konkretną budowę. W momencie, kiedy pojawi tam się jakaś anomalia, to znaczy są na przykład dwie główne tętnice zamiast trzech, do tego dołoży się jakaś kolejna patologia bądź duże zapotrzebowanie na tlen, serce może nie wytrzymać i dawać objawy właśnie prowadzące do NZK. Choroby te są bardzo niebezpieczne, dlatego że często są niezdiagnozowane, dlatego że dają objawy dopiero wtedy, kiedy dochodzi już do tego nagłego zatrzymania krążenia, czyli jest to pierwszy objaw choroby, która się toczy w sercu. Czyli tak naprawdę coś, co doprowadza w krótkim czasie do śmierci, jest pierwszym objawem choroby. Ludzie nie zdają sobie z tego sprawy, że to mają. Jak widać, choroby te także są trudne do zdiagnozowania, dlatego że topowi atleci, tacy jak Christian Eriksen, wielokrotnie w czasie swojego życia mieli wykonywane badania, takie jak EKG i echo serca. Istnieje coś takiego jak serce sportowca. Oznacza to, że w sercu osoby, która jest aktywna fizycznie, dochodzi do pewnych zmian, które widać w badaniach takich jak EKG czy echo serca. Są one często jednak trudne do zinterpretowania oraz ciężkie do odróżnienia od istniejących chorób. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli macie ochotę pomóc mi rozwijać mój kanał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie subskrypcję. Cześć, do następnego filmu.